Dzień dobry, MotoSport, MotoPrzygoda. Dzisiejszym gościem jest z Motosfory Piotr Sałkowski. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry.
Masz zaproszenie dla naszych telewidzów, dla wszystkich, którzy kochają motocykle, motoryzację.
Tak jest. Ósmy raz organizujemy Płocki Piknik Motocyklowy. Jest to impreza skierowana do motocyklistów, ich rodzin, ale również do wszystkich sympatyków motoryzacji.
Co będziemy mogli zobaczyć i kiedy w trakcie tego pikniku?
W dniach 21-23 czerwca tego roku organizujemy w znanym już wszystkim miejscu, czyli na drodze dojazdowej do ulicy Jordanowskiej w Płocku, piknik motocyklowy. Imprezę, na której bawią się dorośli, bawią się dzieci, bawią się całe rodziny. Na tej imprezie, cóż, gra piękna muzyka rockowa, motocyklowa. Organizujemy różnego rodzaju konkursy dla motocyklistów, dla małżeństw, dla całych rodzin.
Czyli zależy Ci, żeby tam było dla każdego coś miłego. No i to, co podkreśliłeś, zapraszasz całe rodziny, czyli nudy nie będzie.
Myślę, że będzie jak zwykle wesoło, radośnie i głośno.
Nie powiedziałeś od kiedy do kiedy, w jakim czasie możemy tam przybyć.
21 przybywamy na miejsce, rozkładamy się, przyjeżdżają też pierwsi goście, rozkładają namioty. To jest taki dzień pierwszy organizacyjny. Drugi dzień to jest dzień przywitania wszystkich. To jest dzień, kiedy rusza catering, to jest dzień, kiedy ruszają również konkursy, zabawy. Jest radośnie, miło, wesoło.
To jest ósmy. Kto wpadł z Was na to, żeby zorganizować ten pierwszy piknik, żeby tak razem się zintegrować i zaprosić motocyklistów z Mazowsza albo i z całej Polski?
Bardzo często jeździliśmy na zloty motocyklowe, imprezy organizowane na terenie całej Polski, najczęściej również na imprezy organizowane na terenie naszego województwa mazowieckiego. Zadawano nam tam bardzo często pytania, kiedy coś będzie w Płocku, kiedy będziemy mogli przyjechać do Płocka, u was przenocować, pobawić się. I to jest taki odzew na ten apel. Powstał on 9 lat temu. Jeden piknik się nie odbył, wiadomo, w 2020 roku była pandemia, nie chcieliśmy ryzykować, ale kiedy tylko zdejmowano obostrzenia, my natychmiast działaliśmy.
Ten piknik ewoluuje, macie na bazie już pewne doświadczenia, że pierwszy od tego ósmego, który będzie, czymś się różni?
No na pewno, zdobyliśmy już ogromne doświadczenie. Impreza ta, jak ktoś niedawno słusznie nazwał, ona się już wplotła w kalendarz imprez motocyklowych, w kalendarz każdego motocyklisty, że Każdy z jeżdżących na dwóch kółkach powinien chociaż na chwilę nas odwiedzić.
Gdybym tam się zjawił, przepraszam, że do tej pory nie byłem, ale obiecuję, że będę, to ilu gości mogę się spodziewać?
Wszystko zależy od aury, wszystko zależy, czy gdzieś w pobliżu nie ma imprez towarzyszących, ale z reguły jest to minimum te 200 maszyn, ale również przyjeżdżają ludzie samochodami, przychodzą na pieszo, rowerami, skuterami.
No więc wszyscy, którzy lubią, kochają motocykle, chcą popatrzeć, chcą z wami porozmawiać, to wszyscy są mile widziani z tego.
Ależ oczywiście. W ostatnim okresie i pandemia, i wojny spowodowały, że no troszeczkę się od siebie oddaliliśmy. Jest swoisty taki niepokój w sercach. Ta impreza jest organizowana między innymi po to, żebyśmy się spotkali, żebyśmy ze sobą porozmawiali, żebyśmy ze sobą pobyli. Na naszej imprezie bardzo często spotykają się ludzie, którzy mówią, że nie widzieli się od lat. Ta pasja, czyli motocykle, ma to do siebie, że bardzo łączy ludzi.
Piotrek, są sytuacje dość ciekawe, na które uczestnicy czekają. Mianowicie pytanie, kto z najdalszego miejsca przyjechał, dostaje uścisk prezesa, uścisk Piotra albo dostaje jakąś statuetkę. Czy są takowe osobowości, którzy na motocykle przyjechali na ten właśnie płocki piknik motocyklowy z odległych stron?
Ależ oczywiście była kiedyś para, małżeństwo, które przyjechało do nas z Czarnego Dunajca. Były osoby na stałe, które u nas goszczą z Radomia, z Gniezna, z różnych stron Polski przyjeżdżają ludzie. Najwięcej jest tutaj z regionu płockiego, z Mazowsza, ale są również ludzie, którzy przyjeżdżają do nas z całej Polski.
Czyli Motosfora to grupa, która gości u siebie, ale i przemieszcza się również po innych piknikach, żeby integrować się z motocyklistami, z tymi, którzy mają na sercu podróże jednośladem. Gdzie wyruszacie w tym roku?
W najbliższym czasie jedziemy do Ciechanowa na zlot. To jest nasza zaprzyjaźniona impreza.
A też duży podobno zlot.
Olbrzymich, mam wrażenie, że największy na Mazowszu zlot motocyklistów międzynarodowy. Tam się spotykamy właśnie z naszymi przyjaciółmi z Ciechanowa, ale również i z całej Polski, i ze świata. Przyjeżdżają również ludzie z zagranicy na ten właśnie zlot motocyklowy. My organizujemy nasz piknik, planujemy w sierpniu taki wypad, my to nazywamy męski wypad. W tym roku najprawdopodobniej ruszymy na Roztocze.
Dlaczego podkreśliłeś męski wypad? To jest różnica, jeżeli bierzecie panie, które uwielbiają i są tak zwanym plecakiem, albo ewentualnie też jadą z wami, czyli motocyklistka nie może z wami się zabrać na ten męski wypad.
Nie o to chodzi. <laughs> To jest taki czas. Ta inicjatywa powstała kilka lat temu, kiedy na jednej z imprez wygraliśmy Moto Weekend. Dostaliśmy motocykle prosto z salonu, nowiutkie.
I z kolegami wyruszyliśmy na Podlasie i tak nas w pewnym momencie poniosło, że nawet na Litwę zajechaliśmy. <laughs> To był wyjazd, gdzie nocowaliśmy codziennie gdzie indziej.
A tak bywa.
No to były takie, no, jeździliśmy po tak zwanych drogach szrutowych.
No, mieliście motocykle inne niż tym, którym teraz jeździsz.
Wszelkie, tak jest, tak jest. My jeździmy najczęściej na takich klasycznych, dostojnych, ciężkich motorach. To były motocykle takie szosowo-turystyczne, takie na pół enduro, do jeżdżenia właśnie w takich trudniejszych. Bardzo ciekawa przygoda. Jak to żona ostatnio powiedziała, że po powrocie przez miesiąc mi uśmiech z twarzy nie znikł.
I dlatego męski wypad na tego rodzaju tematy.
Tylko i wyłącznie dlatego się to nazywa męski wypad, bo jest to taka, no troszeczkę taka trudniejsze trasy, codziennie nocleg w innym miejscu. Dlatego też no, wyjeżdżamy z kolegami.
Piotrek, uśmiech nie schodzi, jak tylko o tym mówisz i o tych planach również z twojej twarzy. Twoje podróże motocyklowe, jakie bywały i od kiedy one bywają? Od kiedy na motocyklu jeździsz?
Powiem tak, na dwóch kółkach jeżdżę od dziecka. Ale wiadomo, to były ciężkie czasy, lata 70., 80. Motocykl najczęściej to był skuter, motorower, motorynka, Simson, komarek.
Otóż kiedyś było coś, to już było coś.
Tak jest, tak jest. Pożyczało się, jeździło się we dwóch gdzieś, wypad nad jezioro. Później, no cóż, przyszło dorosłe życie. Były zawsze ważniejsze wydatki, rodzina, dziecko, nauka. Ale przyszedł w końcu ten czas, gdzie nastąpił powrót do przeszłości i kupiłem sobie pięknego chopera, zasiadłem, no i od tamtej pory mogę powiedzieć, że nie zsiadam z motocykla.
Zawsze lubię zapytać motocyklistów, którzy podróżują podobnie jak ty i inni. Życzę oczywiście szerokości lewa w górę, ale jakieś przygody, jakieś miłe, sympatyczne zdarzenia, jakieś zaskoczenie w trakcie waszej podróży. Czy pamiętasz takowe?
Przygód jest mnóstwo na takich wyjazdach, najróżniejsze, są prześmiewcze, są również i niebezpieczne sytuacje. Ale jedną z takich, która mi w tej chwili do głowy przychodzi, to jak żeśmy się w dwie pary, w dwa motocykle wybrali z kolegą do Dobrzynia nad Wisłą. Kiedy już wracaliśmy, pomimo tego, że jechaliśmy na dwóch ciężkich motocyklach, gdzie tłumiki bardzo głośno brzmią, nagle obaj poczuliśmy odgłos uderzeń. I w pewnym momencie, jak popatrzyliśmy w lewą stronę, zobaczyliśmy biegnącego w naszą stronę, od strony lasu, potężnego łosia.
Obaj zamarliśmy.
No, nie dziwię się.
Obaj zamarliśmy. No nie wiadomo było, co to zwierzę zrobi. Nagle w pewnym momencie my jadąc drogą, łoś skręcił wzdłuż lasu i zaczął biec równolegle do nas. Podróżowaliśmy dwa motory i łoś. <laughs> Kiedy to do nas dotarło, oczywiście nastąpiła szybka zmiana biegu <laughs> i używając nomenklatury motocyklowej, dzida do przodu i już nas nie było. Nie czekaliśmy na bezpośrednie spotkanie z tym zwierzęciem, ale no przygoda była dość ciekawa. I tak jak mówię, pomimo ryczących motorów, my słyszeliśmy odgłos jego kopyt uderzających o podłoże.
Piotrek, mówimy my, zapraszamy my. Ja powiedziałem na wstępie Piotr Sałkowski, Motosfora. Możesz powiedzieć, co to znaczy geneza powstania Motosfory. Jak to jest, że dżentelmeni nagle tworzą grupę? Zawsze mnie to interesuje, bo nie tylko o was chodzi, ale w tym przypadku bardzo proszę.
Słowo sfora najczęściej nam się kojarzy z grupą zwierząt z rodziny psowatych, ale ma to również swoje odniesienie do ludzi, bardzo głębokie. Jest to wesoła, roześmiana, głośna grupa ludzi. Motosfora. Roześmiana, wesoła grupa na motocyklach, więc i głośna.
I wilk. Wilk musi być, biały wilk.
Tak, w barwach naszej grupy jest wilk wpisany w koło motocyklowe. Dlaczego wilk? Biały wilk. To jest fajne, to jest bardzo szczególne zwierzę. To jest zwierzę żyjące w warunkach, w których człowiek by nie przeżył, w których człowiekowi zamarzają powieki, to jest przy minus 70 stopniach. To jest bardzo twarde, szczególne zwierzę, żyje na wybranych terenach, czyli na północnych krańcach Kanady i na Grenlandii. To jest zwierzę żyjące w małych grupach najczęściej, 8-12 takich stadach, tak, takich małych właśnie, takich sforach małych, bo już większa grupa to wtedy się nazywa wataha.
W stadach?
To jest grupa taka bardzo rodzinna. Oni, te zwierzęta funkcjonują na rozległych terenach, nawet do 400 km kwadratowych.
Chcecie powiedzieć, że wy jesteście twardziele? Nie boicie się przygody, czy
Chcę powiedzieć, że jesteśmy podobnie jak białe wilki, takimi podróżnikami. To zwierzę pokonuje dziennie po kilkadziesiąt kilometrów.
w różnych warunkach pogodowych, co?
W różnych warunkach tak jest, w bardzo ciężkich, trudnych. Jest to zwierzę działające w grupach takich bardzo rodzinnych. Jest basior, samiec, jest kroczy koło niego wadera, czyli jego samica. W naszej grupie jest podobnie. My jeździmy z naszymi dziewczynami, z naszymi kobietami, liczymy się bardzo z ich zdaniem. One również noszą nasze koszulki z fajnym, takim innym, przez nich zaprojektowanym napisem Motosfora. Bardzo serdecznie nasze dziewczyny wszystkie pozdrawiam.
Piotr, 60 sekund, nie więcej. Czym dla ciebie jest jazda motocyklem? Tak dla ciebie, dla Piotra Sałkowskiego. Skoro od dziecka, więc
To jest przede wszystkim pasja. Pasja to jest coś, co pozwala odetchnąć, odpocząć, odreagować. Siadam na motocykl, jest tylko maszyna, ja i droga. Pracujący silnik, wtedy nie potrzeba muzyki, wtedy nie potrzeba innych doznań. To już jest wszystko. Jest wtedy wszystko, co potrzeba. Zapomina się o kłopotach, zapomina się o problemach. Wtedy jestem przeszczęśliwy, zadowolony, uśmiechnięty.
to, co widać. Ale nam potrzeba, żebyś zaprosił na zakończenie ponownie na 8. Płocki Piknik Motocyklowy. Bardzo proszę. Motosfora, Piotr Sałkowski.
Kochani, w dniach 21-23 czerwca 2024 roku Motosfora Płock zaprasza serdecznie na 8. już Płocki Piknik Motocyklowy. Impreza ta odbywa się przy drodze dojazdowej do ulicy Jordanowskiej. Są to dawne płockie tokary. Z Nowego Mostu zjeżdżamy na rondo, skręcamy w lewo na Dobrzyków i przed światłami skręcamy w prawo. Droga będzie oznaczona. Tam będzie dobra muzyka, dobra zabawa, konkursy, rozmowy przy ognisku do białego rana.
Dziękuję bardzo. Biały Wilk z Motosfory, Piotr Sałkowski. My się przyłączamy oczywiście do tego zaproszenia. No i cóż, zapraszam Państwa na kolejny program MotoSport, MotoPrzygoda. Dziękuję, Piotr, za przybycie do studia.
Dziękuję pięknie. Do zobaczenia.